Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Marcin, zapraszam was do kolejnego materiału na kanale. Moi drodzy, mamy to. Nie wiem, jaki będzie tytuł jeszcze, ale widzowie prosili, żebym coś takiego nagrał. Mam nadzieję, że to będzie krótki materiał, nie będę się rozwodził nie wiadomo ile. Tak już pewnie tych materiałów tam na zagranicznych Jupiterach obejrzeliście. Mieliśmy, w dalszym ciągu mamy wielki krach, czyli takie załamanie rynku, giełdy skinów w grze Counter-Strike 2. Ktoś tam Valve miał 200 IQ, żeby w jeden dzień od tak zarobić tyle, to może w pół roku, w rok, z prowizji, ze sprzedaży skinów, potem kupno, potem znowu sprzedaż i tak dalej, i tak dalej. Więc no 200 IQ, czy tam 400, czy 1000 IQ poszło w chwilę i GameBane pewnie na Malediwach popija sobie drinki, patrząc jak słupki lecą z dnia na dzień. A my patrzymy, jak ceny skinów lecą <laughs> na łeb, na szyję. Także moi drodzy, mieliśmy krach i na prośbę widzów jest ten materiał, także mam nadzieję, że może czy tam wam się filmik spodoba, czy nie spodoba, to jeśli chcecie, zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, to nie. Zapraszam was do materiału. Obczajcie stronkę csgoskins.com, na której możesz otwierać skrzynki z CS-a, brać udział w bitwach na skrzynki oraz wymieniać swoje skiny na coś lepszego. Skorzystajcie z mojego kodu FOREVER, aby odebrać 2 zł 10 groszy na start dla nowych użytkowników oraz 10% bonusu do doładowania. Pamiętajcie też o otwieraniu dziennej skrzynki, która jest oczywiście za darmo. Na stronie odbywają się też regularnie różnego rodzaju eventy, w których możecie wziąć oczywiście udział i zgarnąć skiny za punkty eventowe. CSGO Skins, link macie w opisie, polecam i pozdro. Także moi drodzy, rynek skinów jest załamany. Mieliśmy pierwsze zgony i to aktualnie, no jakiś chiński właśnie student skoczył niefortunnie z uwagi właśnie na ten update skinów. Update ma bardzo dużo zalet, ale też bardzo dużo wad. Zacznijmy może od zalet. Nie wiem, czego jest więcej, czego jest mniej. Zaleta jest taka, że teraz no może nie wszystkich stać na wszystkie skiny, ale większość skinów jest w zasięgu ręki, jak to się mówi, zwykłego Kowalskiego. Wcześniej kilka skinów, na przykład, które chciał mieć, kosztowały tam po 1000, 1200, 1500 zł. Teraz może sobie kupić skinka za 6 stówek. Przykładowo w pierwszym dniu, tam 23 mieliśmy na przykład Ursusa Marble Fade'a za 600 albo 700 zł. Skin fajny. Marble Fade, kurde, jeden z lepszych skinów. Dopplery również były tanie. Najtańszego chyba motylka Butterfly'a można było zdobyć za mniej niż 2000. Chciałem powiedzieć 1500 zł, ale no nie jestem pewny, czy czasem ktoś mnie tam w bambunko nie zrobił. Teraz druga sprawa jest taka, że z wad, a czyli z kolejnych zalet jest to, że jeśli mieliście jakieś skiny czerwone nieużywane, wystrzeliły do góry. I albo ludzie mogą sobie je sprzedać, kilka takich powiedzmy skinów na przykład nie chcą robić kontraktów. Sprzedadzą sobie kilka takich skinów, będą mieli hajs na kosę. A kosy na przykład nie mają. A mają jakieś tam czerwone skiny, bo zbierali, zbierali, zbierali. Teraz te kiedyś gówno skiny z 30 paru, tam paru dziesięciu czy tam kilkunastu złotych nawet wychodzą do powyżej 100-200 złotych. Najlepszy przykład to właśnie jest M4A1S Cyrex. Macie tutaj najniższa cena, jaka tam była, chyba było 300 coś złotych. Mamy tutaj o, nawet jeszcze więcej. Było za 300, pamiętam, bo wiem, bo chciałem kupować, żeby zrobić sobie, wiecie, kontrakt na Butterfly'a. Jeśli ktoś nie wie, kolekcja Breakout zawiera noże, których to noże to są tylko motylkowe, tylko butterfly'e. A najtańszy butterfly, jak mówiłem, tam kiedyś było, znaczy kiedyś, no te 2 dni temu tam 1500, 2000 czy coś tego typu. Ale teraz kupując 5 takich skinów, no to wydajecie 2,5 koła, żeby zgarnąć butterfly'a, który może kosztować mniej bądź więcej, nie wiem, możecie też zdobyć jakiegoś butterfly'a, jakiegoś ruby, emeralda, więc wtedy, chłopie, człowieku, chłopie, wtedy sprzedajesz i kupujesz samochód albo cokolwiek innego. Także ten rynek skinów właśnie z zalet poszedł właśnie do góry, że większość ludzi teraz stać na te skiny, na których powiedzmy wcześniej nie mogą sobie pozwolić. Mogą sprzedać czerwone jakieś itemy, jeśli oczywiście one podskoczyły do góry i sprzedać sobie je i kupić sobie kosę. Z wad za to ten update uderzył mocno w dupę inwestorów. I Gaben, z tego co pamiętam, to on nie nienawidził stron skrzynkowych. No i też za bardzo nie lubił się z Chińczykami, którzy czasami te ceny robili nie takie, jak Steam miał. Że oni sam sobie, wiecie, były też wymiany poza Steamem i tak dalej, transakcje też poza Steamem, a w takich kosach typu właśnie jakieś Blue Gemy i tak dalej, no to to wszystko odbywało się tam poza rynkiem Steam oczywiście. No i Gaben jednym ruchem rozwalił, można powiedzieć, może nie wiem czy rozwalił, no na pewno rozwalił inwestorów, ale też rozdupcył trochę stronki skrzynkowe. Na pewno też ucierpiały osoby, które no dzień, dwa, trzy, tydzień przed update'em kupiły sobie jakiś nożyk za 2,5, a okazuje się, że teraz ten nożyk kosztuje 800. A wydali 2,5 koła. Przepraszam, Michałek, trochę mnie ten wytrącił jakby z wątku. Teraz pytanie, co dalej? Jeśli chodzi właśnie o sam zamysł kontraktów.
To jest właśnie ta kosa, którą widzieliście, czy tam na shortcie, czy tam na filmiku. Te skiny można wymieniać. Na początku update'u był taki błąd w granicach plus minus 30-minutowy, gdzie potem to naprawili, że nie było widać w ogóle po tym trade-upie. Tam chyba ludzie się naglądali innych tam youtuberów, streamerów, którzy mówili, nie, nie da się wymieniać i potem ludzie, wiecie, powielali, to szło taki głuchy telefon i potem mówi, co ty pierdzielisz, człowieku, chłopie, stary, weź się puknij w łeb, nie da się wymieniać tych skinów i po kiego grzyba robić kontrakt. No, jednak się da wymieniać, tylko trzeba poczekać. No i właśnie pytanie, co z tym 31 października? I teraz ten krach powoduje to, że jeśli ludzie robili kontrakty, kupowali te czerwone skiny i walili kontrakty na kosy slash rękawiczki, to po 31 października to wszystko zaleje market, zaleje rynek Steam. Część kos cenowo spadnie mocno, część wydaje mi się, że nie ruszy się. Dlaczego? Ponieważ załóżmy, że takich tajg poleci 1000. Nie no, powiedzmy, no, załóżmy, że 1000 poleci. Tajg, a na przykład tygrysich kłów wleci 5. Więc powiedzmy cena tygrysiego kła, no wątpię, że spadnie, ale na przykład 1000 takich tajg, no to każdy, wiecie, żeby sprzedać, no to będzie schodzić cenowo jeszcze niżej, jeszcze niżej, jeszcze niżej i tak dalej. Żeby na przykład szybko sobie spieniężyć tą kosę, zanim według ludzi jeszcze bardziej powiedzmy stanieje. No to jest taki, wiecie, przykład. No wiadomo, im więcej będzie skinów, tym te ceny będą się różniły. Tak jak ludzie sprzedawali te bajonety, które kupiłem tutaj. Ten bajonet tak zalało na początku w granicach 8 rano tego 23 października, że marmurkowe gradienty, już taki fake Fire Ice można było wyrwać za 1200-1300 zł. Ja się niestety spóźniłem i ceny zaczęły powoli rosnąć do góry, bo te tańsze się wyprzedawały. Ja tego zgarnąłem za te 1620, coś takiego. Także no myślę, że cena będzie jeszcze rosła, no chyba że właśnie tego 31 sporo tych bagnetów wejdzie na rynek Steam, no i cena prawdopodobnie spadnie, ponieważ obecnie ten marmurkowy gradient kosztuje, jeśli was tutaj nie kłamać, 1600-1700 zł. Prosto z fabryki. Kurde, już 1900, ty. Coś się trochę pozmieniawszy. No, to jest właśnie cena, którą patrzyłem ostatnio. <clears throat> Dzisiaj jest akurat 25, to była 17 godzina, 5 PM, piąta po południu. Potem już 1900. To był sprzedany jeden, więc prawdopodobnie była jeden, potem ceny, wiecie, jakoś rosły w górę i tak dalej, bo ktoś zobaczy, że kurde, ten ma wystawiony za 1900, ja mam za 1800, nie? Mówię, to ceny trochę wezmę w górę, żeby za dużo nie stracić. Także no, jeśli cena będzie dalej rosła, No to można powiedzieć, że zaoszczędziłem tam te 300, może później 400 zł. Także się, moi drodzy, udało. Tutaj zobaczcie, że była cena właśnie 1153 i tutaj chyba była ta cena mniej więcej 9 AM, czyli to była mniej więcej ta godzina, w której ja patrzyłem te skiny. I zobaczcie, że było ich 14. Ja się troszkę, chciałem powiedzieć, spuściłem. <laughs> Spóźniłem. No i kupiłem w granicach właśnie tych 1600, tam te 4. No zapłaciłem 1620, jak pamiętam to jeszcze, jakby to było wczoraj. Także tak to, moi drodzy, wygląda. Jeśli chodzi o czerwone skiny, nie mam pojęcia, co tutaj, moi drodzy, będzie. Nie mam pojęcia, jak te skiny się będą zachowywały. Prawdopodobnie ceny mogą się utrzymywać, albo ceny jeszcze wzrosną. Tylko tych czerwonych skinów, których kolekcja będzie zawierała rzadki przedmiot, który jest drogi. Czyli na przykład skrzynki, które zawierają jakieś nawaje, shadow daggersy, czyli te analne plugi, no nie będą jakby za bardzo takie pożądane, żeby wydropiło. Jeśli będzie duża szansa na zdobycie nawai albo Shadow Daggersów, albo tych innych tanich kos, no to cena takiego czerwonego skina będzie niska, ale na przykład Cyrex wydaje mi się, że będzie rósł. <clears throat> Jeśli będą na przykład ceny motylków rosnąć, no to też ceny skinów z tej kolekcji czerwonych typu właśnie M4A1S Cyrex czy P90 Asimov, o ile bodajże pamiętam, też tam jest, więc te dwa skiny też ich ceny będą rosnąć. Natomiast ceny tych jakichś tych kolekcji, gdzie są te gówniane kosy i tam te rękawiczki, albo będą utrzymywały się, wiecie, tak mniej więcej na linii prawie że poziomej, albo będą spadały w dół. Czyli będą wracały do tego, co było tam sprzed update'u, czy nawet będzie cena jeszcze niższa niż po update'cie. Także tak to mniej więcej według mnie wygląda i tak mniej więcej też z ludźmi dyskutowaliśmy właśnie na streamie, czy tam na Twitchu, czy na YouTubie. Serdecznie wszystkich pozdrawiam, piąteczka dla was, fajnie się gadało. I teraz właśnie, czy czekać na kupno kos? Jeśli chodzi o kupno kos, ja bym poczekał właśnie do tego 31, jak zejdą trade bany właśnie z tych noży po kontraktach, czyli potem mniej więcej już mógłbym się ewentualnie wgryzać i wbijać w jakieś inne kosy. Jeśli będzie szansa, to prawdopodobnie sprzedam te dwie kosy. I możliwe, że kupię jakiegoś, nie wiem, jakiegoś szpona marmurkowego, skeletona może, czy ewentualnie trochę dopłacę i kupię na przykład M9 jakiegoś Marble Fade'a. Bo Karambita to raczej wątpię. Zobaczymy też, jak będą właśnie ceny tych skinów, czy może te marmurki bardziej zaleją market i będą tańsze niż są teraz, czy nie. Jeśli chodzi o czerwone skiny, ze sprzedażą chyba też bym poczekał, natomiast z kupnem nie jestem w stanie powiedzieć. Aż tak nie jestem dobry w takich, wiecie, inwestycjach i przewidywaniach, Jeśli ktoś z Was na tym się zna, może dać jakąś złotą radę w komentarzu. Także słuchajcie, z mojej strony to będzie tyle. Już chyba nie mam nic więcej do powiedzenia, nie będę tutaj, wiecie, lał wody. Także dajcie znać, jakie jest wasze stanowisko w tej kwestii, czy jesteście tą stroną, która się cieszy z tego update'u, że to był, wiecie, taki 200-400 jakiego zagrania, że w końcu stać na przykład ciebie, kolegę twojego, czy twoją koleżankę na zakup na przykład kosy, której wcześniej nie miała, albo nie ma, albo udało się wytradować, a czyli zrobić kontrakt na jakąś kosę, która dosłownie rozwala mózg. Daj znać. Natomiast jeśli jesteś osobą, jakimś inwestorem, która dostała po dupie, jeśli chodzi o skiny, również daj znać. Jakie jest moje stanowisko natomiast na ten temat? Mam wywalone, brzydko mówiąc, nabiał na to wszystko, ponieważ ja w skiny nie inwestowałem w ogóle. Część oczywiście kupiłem za własne pieniądze, typu właśnie Wajsy, na które wydałem <clears throat> 8000 złotych. Teraz te Wajsy kosztują w granicach chyba tam 2000? Coś? O. Wcześniej kosztowały 2900, teraz 3300. Także no i tak to jest no ponad dwa razy mniej niż tam <clears throat> kiedyś dałem. Czy to mnie boli? Nie. Bo zawsze chorowałem na to, że mam kosę i rękawiczki jedną parę. Mówię, kurde, pogram z tym miesiąc i mi się znudzi. I potem muszę tradować, tracę kasę na prowizjach. I potem znowu, wiecie, ten nowy zestaw mi się nudzi, na przykład chcę wrócić do tego, co miałem wcześniej, więc znowu tracę, znowu traduję, dopłacam i tak dalej. I po prostu mam skiny takie, które chcę mieć. Te kosztowały 1200, teraz już jest 1800, więc to, jak widzicie, na razie to wraca. Także moi drodzy, tak to w tej chwili wygląda. Mnie to ni chłodzi, ni grzeje. Mam skiny, które mi się podobają, które wyglądają ładnie, z którymi fajnie mi się biega. Czasami jest plus 10 do flexa, minus 5 do skilla, bo patrzę się na przykład na animację butterfly'a i dostaję heada. <laughs> Także moi drodzy, to tyle w tym filmiku. Trzymajcie się i dajcie znać w komentarzach, co i jak tam u was w trawie pisze. Trzymajcie się, narka.